To zależy.
Czyli zmieniam na nowszy model.
Nie, tamta by się obraziła.
Proszę księdza, to jest taka, to moja żona jest po lewej stronie.
O, Piotrek mówi, że ja nie chcę starej
Żeby nie było gapy sobie jakiejś, nie?
Która to godzina jest?
A nie, jest.
Jeszcze chwilę. No liczymy, że panie będą najgłośniej śpiewać dzisiaj.
Dzisiaj tak, wspomogą nas.
Ja tu mam taką czytankę, ktoś przeczyta.
No, jakiegoś tam weźmiemy młodego do czytania.
Nie ma problemu, będziemy czytać.
O, Patryk miał przyjechać.
Proszę księdza, no i mamy jeszcze tyle do przeczytania.
I do wyśpiewania.
No tylko to białe czytać, a czarne trzeba zostawić. Dobrze. Tam macie teksty jakieś?
Mamy teksty pieśni, mamy teksty maryjne, loretańską zaśpiewamy.
U pana zostawiłem w samochodzie beret. No to teraz mi
Ile tam było?
Dać księdzu czy nie?
nie potrzebne.
Co ja filmowałem? Niedawno coś filmowałem, już nie pamiętam co. A, mecz tenisa. No oczywiście właśnie.
Przynajmniej uczestników będziesz miał. To był.
Słuchaj, ale znaczy nie, słuchaj, patrz, tutaj jeszcze pstryka, jeszcze tam z minutę ze dwie.
To był. To zaraz się skończy.
Dwie panie są, trzy.
Teraz kto ma dobre oczy albo...
Ziemio cała, od jej spiesz się nieść. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, od jej spiesz się nieść. Jej to ręce piastowały, Syn jej, a nasz brat stworzył wielki i wspaniały Syn jej, a nasz brat. On jak matkę ją miłował, posłuszny jej był. Każde słowo jej szanował, chociaż